W życiu każdego mężczyzny przychodzi taki czas, kiedy jego łańcuch jest po prostu za bardzo oklapnięty. Więc zaraz postaram się pokazać, jak to naprawić. Potrzeba będzie do tego dwóch kluczy, tutaj do odkręcenia tych śrub, poluzowania i przykręcenia oraz jakiś klucz do odkręcenia tylnej osi koła. Dobrze było mieć klucz dynamometryczny, żeby nie przekręcić za mocno i dokręcić z odpowiednią siłą po prostu. Dobra, bierzemy się do roboty. I luzujemy śrubę. Starczy trochę, nie trzeba jakoś bardzo mocno. Teraz odkręcamy śruby kontrujące napinacz po obu stronach, z tej i z tamtej. I z tej tak samo. Odkręcamy. Skręcimy śrubą napinającą, czyli tą, i liczymy sobie obroty, tak mniej więcej, żeby było porówno po obu stronach. I kontrolujemy napięcie łańcucha. 2, 3, 4. O, już wygląda to o niebo lepiej. Dobra, czyli idziemy zrobić to samo z tamtej strony. Tu powinniście mieć jakiś odnośnik, jak mniej więcej jest ustawiony tutaj ta regulacja. Czy trzeba jeszcze dokręcić i możecie sprawdzić po obu stronach, czy wygląda podobnie, a jak nie, możecie użyć suwmiarki do zmierzenia odległości. Dobra, więc jeżeli po obu stronach jest już ustawione, to teraz, może nie w tą stronę, dokręcamy te śruby kontrujące. O! Jak już wszystko dokręcone, to teraz łapiemy za klucz dynamometryczny, nie każcie mi tego więcej powtarzać. Ustawiamy w moim przypadku chyba na 96, z tego co pamiętam, newta, i lecimy z tematem. I w sumie to by było na tyle.